Mój ojciec lubił wyścigi i miał trochę taką żyłkę, prawda, gracza. Mówi, chcesz iść na wyścigi? No to chodźmy.
trzysta pięćdziesiąt metrów do celownika, rozpoczyna finisz polem Hipoteza. Simba galopuje bardzo ładnie, bardzo pięknie, jeździec również Karła Pancerz wygrywa na drugiej pozycji Cezar na trzecim miejscu.
Pie- pięknie, pięknie. I w tym momencie nadleciały samoloty i zrzucili wszystkie bomby. Wszystko się zaczęło walić. Mnie wyrzuciło na kupę gruzów. A oni tam zostali. No wszyscy zginęli. Wszyscy poza mną. I zupełnie tego nie rozumiem, dlaczego.